Nie masz nic z Palion Style? To źle. O, moi drodzy, trzeba się porozciągać, trzeba tutaj porozmawiać z wami. Mamy piękny dzień. Witamy Nelę bardzo serdecznie. Nela, kocham cię nad życie, przyjaciele. Wstałem, piękny dzień. Nubek? Nubek?
B, B, B,
Co ty tu robisz? Dopiero wstałem. Co mnie nachodzisz?
B, B, B.
Nubek! Nubek, zostaw mnie. Nubek, wiem, że wolno chodzisz, ale Nubek, błagam. Nubek, błagam. Proszę, nie rób żartów. Co ty masz w ręce?
Chodź zagrać w grę.
Nie! Nie, nie, nie! Ja nie zagram w grę! Zobacz, co się z tobą stało!
Chodź.
Widzowie, na odcinku Tojta Nubek cały czas grał w tą grę właśnie na Nintendo i zamienił się w szarego Nubka i on teraz mnie namawia i mnie goni, co naprawdę jest bardzo wolny, także mamy szczęście.
Chodź.
Ale nachodzi mnie! Wystarczy, żeby mnie dotknął, widzowie. Dotknąłby mnie tą grą podczas snu i miałbym koniec, także muszę uważać na niego, bo to będzie koniec. Nubek, błagam! Nubek, ogarnij się i odłóż tą grę. Wystarczy ci. Nubek.
Zagraj w grę.
Wystarczy ci tej gry, proszę.
Zagraj w grę.
Ej! Nubek!
Zagraj w grę.
Ja nie widzę go, ja się boję. A, on tu jest!
Zagraj w grę.
On już się staje zombiem! Widzicie to, widzowie? On cały czas namawia mnie do tej gry, przyjaciele! Szybko zamawiajcie coś na Palion Style, zostawcie łapy i suba. Ucieka? Nubek, co ty robisz?
Ba.
Widzowie, im więcej zamówicie na Palion Style, tym większa szansa na to, żeby Nubek wyzdrowiał! Przyjaciele, jest tragedia, jest tragedia. Naprawdę, on cały czas się patrzy w ten swój moduł. I mam zagrać, no bo dobra, zagram z tobą w grę, no bo.
O, dzięki, Palion.
Chodź, chodź, no bo zagram z tobą w grę. O, wiem gdzie, patrz. Tylko musimy, wiesz, sprawa wygląda następująco. Czekaj, gdzie by tu pójść? Gdzie możemy zagrać, no bo tak wiesz, w fajnym miejscu, żeby tak zagrać se razem. Nubek.
Tutaj.
Nie, nie, bo tu zimno, no zima jest, Nubek. Noc się już zrobiła. Nie, no Nubek, błagam. Chodź. Proszę cię. Proszę cię, chodź. Powolutku. Pójdźmy w jakieś fajne miejsce, dobrze, Nubo?
Tak.
Gdzie możemy zagrać? Ej! Jak ty tu poleciałeś? Spokojniej. Dobra. Dobra, Nubek, zostań tu. Jezu, on zaraz zaraz coś zrobi. No bo, a dlaczego mam zagrać w grę? Co się dzieje, jakbym zagrał w grę?
To jest najlepsza gra. Zagraj w nią.
Widzowie, musimy sprawdzić jego odczucia. Co on czuje teraz, jak gra w tą grę? Od razu muszę sprawdzić, czemu ta gra tak na niego działa. Zadajmy mu parę pytań. Nubek, co czujesz, jak trzymasz te Nintendo szare? Co czujesz?
Chcę grać w grę.
Ej!
Skąd ty masz taki miecz? No nie gadaj, że przez tą grę zdobyłeś ten miecz.
Tak, zdobywam itemki.
Nie. Nie, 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 to za dużo! Muszę wszystko powiedzieć Tojtowi, widzowie! To się przeraża w coś gorszego, co jak dostanie jakiś item, który zniszczy Wojanowice? Wszystko przez tą głupią grę, to jest Nintendo, widzowie, głupie Nintendo, to jest niemożliwe, wystarczy to zniszczyć. Tojto, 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 o nie, on śpi, jest noc!
O, co?
Tojto, budź się! Sprawa wygląda następująco. Nubek, ja sobie śpię, tak o, tak.
Co się dzieje?
Tak.
No, no.
Wiesz, że mam te dachowe okno tam u siebie takie, nie?
<clears throat> No, tak.
Tutaj, w tym miejscu. I on cały czas leżał tak, nade mną, tak, leżał nade mną.
A Nubek czasem nie jest szary?
Jest szary, jest szary! Nade mną był! I chciał mnie zmienić, chciał mnie dotknąć, żebym zagrał w grę. I cały czas mówi, a wiesz, co się działo teraz?
Co?
Jak grał w tą grę. On przez tą grę, to nie, że gra se w grę i nawet się zmienił w szarego. On zdobywa itemy przez tą grę. Miał nederytowy taki mieczyk, miał, ja się boję, że on zdobędzie jakąś rzecz niesamowitą, którą zniszczy Wojanowice.
Co? On się stanie opętany.
No już raczej jest opętane to i to. Trzeba na to zaradzić!
Ja się
Tylko w jaki sposób? W jaki sposób?
boję.
Dobra, czekaj, muszę rozmyślić, czekaj, to myślę, co zrobić, żeby jakieś miejsce, w którym będziemy bezpieczni przed nim, żeby móc spać, bo tu nie możemy spać, on cię najdzie i ty się zmienisz i to będzie koniec.
Tam. Dziura.
Tam myślisz?
Dziura.
Ja bym wolał być mega blisko niego, żeby go obserwować i żeby nigdy nie wiedział, nie dowiedział się do nas.
Pod jego domem.
A tak, można, pod jego domem lub obok jego domu, cokolwiek. Nie pod jego domem! Tak jest!
No.
Pod jego domem. Robimy to. Pod jego domem.
Tak!
A ej! Idzie, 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 uważaj.
Podbijamy!
Widzisz? On cały czas nachodzi kogoś i stara się kogoś, wiesz, opętać!
Ja tu kryję. Zobacz, dawaj, dawaj tu.
Dobra, poczekajmy, on będzie nas szukać. On będzie nas szukać.
Nas nie znajdzie.
Czekaj. Czekaj. Ja nie wiem, czy ja mam nadzieję.
Szedł! Szedł!
O Jezus. Widzisz? Idzie. Idzie, on ci szuka.
Ja cię kręcę. <gasps>
Analizuje. Ej, co on ma w tym joysticku? Może on przez ścianę widzi przez ten joystick? Mam nadzieję, że nie.
Rozwalamy szybę, uciekamy.
Dawaj, powoli, po cichu.
E?
Nie usłyszał.
Dobra.
On jest w amoku!
Jest. Jest git!
Biegniemy do ptycha.
Jest git!
Jest w amoku!
Wdycha!
To i to. On jest w amoku.
Wdycha!
O nie, o nie, dobra, on nas nie dogoni, jest mega wolny. On jest mega wolny. Niech on se szuka ciebie teraz tam.
No.
Musimy skołować najbardziej kolorowe itemy i zrobimy najbardziej kolorową, sekretną bazę w domu Nubka i będziemy go obserwować.
O. O.
Także chodźmy do Ptychu, pewnie będzie miał pełno kolorowych rzeczy. Ej, Ptychu się ukrywa? On nie śpi?
Halo?
Ej.
B, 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 T, O.
Jeszcze trochę koloru.
Ej, co?
Jakiego koloru?
I te.
Ej, on majsterkuje, on jest u góry!
O, ej! Chłopaki, chłopaki, na górę, na górę, szybko na górę!
Eksperymentuje!
Dawajcie, dawajcie,
Panie
Góra!
dawajcie!
doktorze, co się dzieje?
Na górę. Słuchajcie, chłopki, jest akcja. Zaczynam opracowywać lek, ale nie wiem, czy ten lek będzie w ogóle działał. Potrzebujemy kolory. Dużo kolorów. Wiecie, o co chodzi?
Wow, dobrze, to się nada.
Rozumiem to stuprocentowo!
To się nada, załóż to.
Tak. No nie wiem, czy to się nada, ale słuchajcie, potrzebujemy kolory.
Tak!
Będę opracował lek i uda nam się wyleczyć nubka.
Tak!
Tak. Ptychu, mam pomysł, tak.
Jesteście za?
Jest, tak!
Zrobimy najbardziej kolorową tajną bazę w domu Nubka, żeby się ukryć przed nim, żeby nas nie dotknął. Jak nas dotknie, to jest koniec.
Ej, faktycznie! Ej, bo nas jeszcze nie dotknął, a co jeśli nas dotknie? Wtedy będziemy szarzy.
Ptychu, dajemy ci minutę. Wyciągaj z plecaka najbardziej kolorowe budulce, jakie masz. What?
Wow!
Dobra,
Wow!
Dałeś mi 10 sekund.
to było szybkie.
Starczyło mi 10 sekund.
To było szybkie, bardzo szybkie.
Ja wiem, ja wiem.
Ptychu, ale potrzebujemy jeszcze... O, dałeś mi to. Ty jesteś mistrzem w budowaniu tajnych baz.
No tak, no bo ja miałem więcej tajnych baz niż ty.
To i to, trzeba być gotowy, gotowy umysł. Dobra, zbadajmy, gdzie jest Nubek, musimy go odciągnijmy go, musimy go gdzieś zamknąć teraz.
Tak. Ej, poczekajcie.
Żeby zdążyć zbudować bazę.
Wiecie co? Warto by było, gdybym opracował jakiś nadajnik na nubka, żebyśmy my wiedzieli, gdzie jest nubek.
Nadajnik na Nubka, to i to, czy ty to widzisz, ty to słyszysz, to jest idealne.
Co ty myślisz, Toit?
Nadajnik na nubka?
Jak tego, jak AirTag, iPhone tag, czy jak to się nazywa.
I wtedy byśmy wiedzieli, gdzie jest nubek.
Aha!
Dokładnie, no.
Dobra, musimy zrobić...
Widzicie? Zacznę na tę pracę.
Tak.
GPS!
Ale potrzebujemy więcej czasu, a teraz musimy go zamknąć, żeby zdążyć zbudować tajną bazę.
Tak. Dobra, a gdzie on jest w ogóle?
Nie mam pojęcia, w domu Tojta był, ja go widziałem.
Widzieliście go dzisiaj?
Właśnie, ja się budzę, ptychu.
To czemu idziesz do Tojta?
Co, Tojto, już nie jesteś Iron Man.
Hop! Hop!
Łapię.
Hop, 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 hop.
Dobra, dobra.
Ej!
Dobra, chodź.
Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu.
Cio, cio.
On idzie do Netheru. Ej, to jest złe, nie wiem czy... Nie pozwólmy mu! O kurde.
Nie, niech idzie, niech idzie, niech idzie.
Okej, i co myślisz, że...
Oj, spokój będzie.
Będzie spokój. O, widzisz?
O!
Co jest grane?
O!
Nie, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze, naprawdę.
Ej, mi się wydaje, że... Ej, czekaj, ale mam teraz ten... Czy ten Nintendo nie powoduje tego, że on wie, jak grać w Minecraft i przychodzi grę i robi sobie rzeczy wszystkie?
O stary, ale teoria.
Ej.
Co jeśli on tam poradnik co odkrył jakiś?
Mocne.
Jakiś
Czyli on się nauczył,
Mocne.
poradnik, nie?
Nubek się nauczył grać w Minecraft?
No nie wiem, no wszedł do Netheru, on nigdy nie lubił Netheru przecież.
Ej, yo.
To jest tylko teoria, chodźcie do jego domu szybko.
O kurde.
Czyli to jest koniec, czyli to jest koniec Nubka, już
Dobra, ej, to jest mocne.
To nie jest koniec, to nie, nie mów tak.
będzie tylko teraz pro. Trzeba zmienić mu nazwę na
To będzie
<laughs> Nie mów tak, nie mów tak.
pro.
pros! OMG.
Pros. <laughs> Koniec nubka, będzie pros. Steve z diamentową zbroją, tak? Musimy zmienić mu skina.
Yo, tak, tak. <laughs> Tak by było.
Oh my god, dobra, kolorowe bloczki są.
Ej, dobra.
Idziemy zrobić bazę. Teraz tak, to i to.
Ja mam pomysł.
Ty jesteś dobry, dobry bazarz.
Co? Bazysta.
Bazamistrz. Bazomistrz.
Bazomistrz. <gasps> Bazomistrz!
<laughs>
W którym miejscu
Bazuka!
Żadnej bazuki.
zrobić bazę, bazomistrzu?
Chyba dobrze patrzysz, mi się wydaje, że ta ściana.
Ja mam pomysł, ale słuchajcie, a nie lepiej w podłodze i na suficie będziemy mieć ten?
Nie, no podłoga?
LOL!
I w suficie byśmy mieli... Co?
Ale on w podłodze ma, patrz. Patrz, co ma w
Co tu robią
LOL!
podłodze. On ma...
kurczaki?
Ej, ty to
Co tu chickeny robią?
Co tu robi tyle kurczaków?
widzisz?
O, ja nie mogę.
A czy ty nie widzisz, że tutaj też jest jakaś tajna baza?
No to już była tajna baza, ale on no nie wie. Dobra, teraz tak.
No.
Panowie, no nie możemy pod tym zrobić, bo on magazyn może tam zejść.
A, bo magazyn, racja, zapomniałem o magazynie, kurde.
Ja mam pomysł. Robimy bazę, która będzie na dwa piętra i będziemy przez ścianę widzieć go.
A co?
Ej, windę zrobimy.
Tak, dawajcie, chodźcie tutaj. O kurde, ale żem zrobił.
Dobra, to wy budujcie, a ja będę ewentualnie...
Zabijcie te zwierzęta, no przecież nie damy rady tu.
<laughs>
Damy radę.
Zdradzą nas.
Ja będę w razie co odciągał nubka od jego domu, dobra?
Przepraszamy, zwierzątka, kochaliśmy. Jak koło domu?
No jak nubek będzie szedł, to ja będę go odciągał od tego domu. W sensie ja będę taki, wiesz, wingman będę, skrzydłowy.
A, że te, że... A, że tak. A, że ten tego.
I wtedy co? Będzie hagi-wagi.
Taki łagi, no.
Hagi łagi. Dobra, tu musimy zrobić więcej miejsca i tu robimy podwójne piętro, dawaj. Tu
Dobra.
Dawajcie, budujcie, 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 budujcie.
niszczymy wszystko. Cyk, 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 cyk. Nie wiem, ile mamy czasu, nie wiem, kiedy wyjdzie z tego, ale może długo.
No właśnie, spoko, ja będę pilnował.
Mam nadzieję, że ten nether go pochłoną.
Ej, a jeśli zniszczę portal do Netheru, to co się stanie?
Oby, bo to nie może tak być.
Jak zrobisz co?
Jak zniszczę portal do Netheru, bym wszedł.
Nie, no nie, bo on nie wróci nigdy, tego nie róbmy mu akurat. To by było
O, racja, by
Wtedy on się tepnie na
złe.
przypał.
dirtowice.
Dobra, trzeba zrobić schody eleganckie. Stworzymy teraz prawdziwą bazylikę.
Dobra, dobra. Na razie jest czysto, na razie go nie ma.
Wow, tak wysoko? No dobra, mi to pasi.
No!
No mi to pasi. A nie, z kolorowych.
Będzie wszystko widać.
A nie, nie można, najpierw dirt, warstwa dirta najpierw. A to może grubsze to zrobię w takim razie.
Warstwa dirta, no.
Dobra, warstwa dirta tutaj leci.
O, wy już takie robicie, kozak, fajnie.
Tak, no oczywiście, że tak.
Pa.
Trzeba to
Pa, pa.
Okej.
ukryć.
Ej, to ja mam pomysł, czekajcie.
Ale będzie baza.
To jest bazomistrz.
Bazuko!
<laughs> Co?
<laughs>
Bazuko! Brzmi jak jakaś postać z anime. Bazuko! Dobra.
Bazuko!
Tu zrobimy oczywiście całe szkło i tu też zrobimy całe szkło eleganckie.
Czy to nie jest piękne?
Jest ja, no najpiękniejsze. Zbyt piękne, to trzeba zrobić wyżej, bo...
Dobra. Ogarnąłem jeszcze takie drzwi sekretne. Myślę, że się przydadzą.
Na pewno, na pewno.
Secret door!
No, takie. Macie jeszcze jednego.
Secret Doorsy!
Drzwia. Tak, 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 Secret Doorsy, no.
You're beautiful. You're beautiful.
Mhm.
It's true.
Dobra, czekajcie,
It's
Dobra.
sprawdzę tylko, czy nie ma nuba obok.
cool!
Czekaj, to, bo teraz budujemy z tych kolorowych budulców. Trzymaj, swój niebieski, swój niebieski, przecież to jest diament.
Nie ma go.
No dobra, niech będzie.
Właściwie wziąłem diaksy, bo mi się zdaje, że nubek właśnie...
A masz jeszcze jakiś fioletowy? Fioletowy też nawet spoko kolorek.
Uwielbiam diamenty!
Mam, no.
To trzeba zniszczyć.
Ja myślę, że diaksy właśnie będą dobre, bo nubek nie lubi, nie?
To mój ulubiony kolor!
Ulubione diaksy, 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 diaksy.
Macie, dałem wam.
Ej, Palion, a jaki jest twój ulubiony kolor?
A ziemony.
Łap.
Nie!
A je, no niestety. Każdy już o tym wie. Dobra.
Hagi wagi!
Hagi, wagi, hagi. Dobra, robimy tak, no po prostu klepiemy kolory. O, pięknie.
Tak, jak najwięcej kolorów, jak najwięcej kolorów dawajcie.
A ty chciałeś taką bazylikę? A to tam wiesz, żeby to było niestandardowe, niech to będzie.
Wszystko może być.
Niech to będzie brzydkie, ale kolorowe, na tym to polega. Cyk, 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 cyk.
No tak, wiadomo.
Dobra, tu trzeba... Nie, tego nie mogę sprzątnąć.
Tego nie możesz!
A tego nie można sprzątnąć.
Jest to zakazane, prohibido.
<laughs> Prohibido. Dobra, róży, fioletowy ty masz. Ja mam? Ja też mam, o. Ulala. Ej, tą ścianę trzeba całą zrobić, przecież tu tak mało miejsca będzie.
No będzie bardzo... Ej, kurczę.
Jo, cała ściana na nowo.
Ej, co to jest za miejsce?
Ej! <gasps> Zamykaj!
Cio, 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 cio.
Piu, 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 piu.
Oj, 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 oj.
Czekaj, z zewnątrz zrobię.
Zamykaj to, zamykaj to, zamykaj to. Czekaj, on gdzieś tu jest, ja go odciągnę zaraz.
Odciągnij go, błagam. Git? Nie widać?
Nie ma go tu.
Git, git jest.
Jest git, jest git, jest git.
<laughs>
A, nie mogę klikać.
Zepsułeś.
Dobra.
Ej, dobra, ej, nie ma go. Jest, idzie, widzę go.
Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk.
Widzę go.
Dobra, musimy poczekać tutaj, to musimy
Chłopaki. Dobra.
Wrota!
cichosza, cichosza.
Wrota!
Cichosza, cichosza.
To... Nie mam pomysłu, co mogę zrobić mu.
Cichosza. Ja coś źle zrobiłem, ale dobra, trudno. Mówi się trudno, żyje się dalej.
Dobra, gotowe jest? Gotowe?
Nie, jeszcze nie gotowe właśnie.
Co to jest?
Problem w tym, że jeszcze nie gotowe.
Dobra, dobra.
Największy problem. Dobra, robię tu.
Dobra, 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 spoko, spoko.
Wrota!
Tutaj będzie ściana, to kolorowa ściana. Ja robię tutaj schody. Schody.
Idzie chyba, idzie.
Ciii. Wszystko będzie dobrze. Wszystko będzie jak najlepiej, w najlepszym porządeczku.
Dobra. Jej, chłopaki, to jest tak kolorowe jak nigdy, nie?
Dobra. No musi być, musi być. O nie! Dobra, to muszę zrobić.
O, uwielbiam, jak jest tak kolorowo.
Kolorowo, kolorowo. Nie! Tu musi być cyk, tu musi być cyk, tu musi być cyk, tu musi być cyk.
Ja, wy widzicie przez tą szybę w ogóle?
Czekaj, czekaj, czekaj! Muszę szybko podklikać. Dobra.
No dalej, klikaj szybko.
Klasa, klasa, jest, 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 jest. Ale nawet jeszcze nie wiem, czy jest. Dobra, tu...
Jak to nie jest?
Mamy ścianę, ale muszę od góry kliknąć, bo widać. Gdzie jest Nubek?
No, Nubek,
Uważaj!
Idź na zwiady, Ptychu.
czekaj.
Idź do góry, idź do góry, trzeba szybę odkliknąć.
Idę, idę. <clears throat> Jest!
Szybę idź odkliknąć do góry.
Jest tam. Czekaj, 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 czekaj.
Odkliknij szybę!
On jest koło domku.
Nie mów. Nie mów,
Twoje
Którą szybę? Nie widzę.
błagam.
zadanie, szyba!
Proszę, nie mów.
Którą szybę?
Ale to kolorowo.
Nie widzę tu szyb.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Szybową!
Szybującą szybę.
Git, git. U góry jest dobrze wszystko? U góry?
Jest idealnie.
Dobra, dobra, elegancko. Klik.
Dobra, Palion.
Klik.
Jest kolorowa baza.
Klik. No muszę to zniszczyć, bo żem zakleił to, gdzie ma być szyba, nie? Jestem intelligent.
On nas nigdy nie znajdzie.
Nie no, a jak nas znajdzie?
No, ale będziemy mieli wgląd na niego, będziemy mieli taki wgląd na niego.
Tak, a wszystko dobrze z tobą, bo tak dziwnie gadasz. Może przez tą maskę, co?
Oj to!
Może, bo się udławię.
No to zdejmij ją, po co ci maska?
<laughs> Dobra, czekaj, muszę odklikać wszystko.
Nie, bo się zarażę.
No ale czym się zarazić, przecież jesteśmy zdrowi.
Dobra. Idę sprawdzić do góry, gdzie jest, nie wiem, gdzie jest Nubo.
A może nie, już zaraził nas Nubek.
Ej, wszystko jest git! Pytanie, gdzie Nubo?
Za tobą!
No właśnie.
Nie!
Nie.
Patrz, wszystko widać. Uuu. Jaka piękna bazylika.
Okej.
Uhu.
O nie, o nie. O nie! O nie! Co jeśli on tu wejdzie?
Co się dzieje? Nie, nie wejdzie, luzik.
Nie, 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 nie.
Będzie dobrze, zobaczysz.
Patrzcie, jak szybko edytuję ściany.
Nie klikaj, nie klikaj.
<laughs> Edytuj, no.
Ja się... Jak w Fortnite!
No.
Dobra. Dobra, cyk, elegancko. Dobra, no mamy taką bazylikę. On tu nie wejdzie, bo tu za kolorowo jest, nawet jakby znalazł ją. Dobra.
I co, jesteśmy bezpieczni?
Cyk, cyk, no ja nie wiem, no ja mam nadzieję.
No nie wiem.
Ja mam nadzieję wielką taką. Wielką taką mam nadzieję.
Oby tak było.
Wielką taką mam nadzieję. Dobra. U góry już też jest również kolorowo, pany. Jest coś pięknego. Wszędzie kolorowo? Nie ma żadnego dirta? Tu jeszcze. Cyk, cyk, cyk. Elegancko, elegancko. Dobra, teraz pytanie, gdzie może być Nubo? Już wszystko, całą bazylikę mamy zrobioną.
Ale ja go co chwilę słyszałem, ja go słyszałem przed domkiem gdzieś.
Musimy zbadać, musimy zbadać. Może weźmy go, weźmy się, pokażmy, powiemy, że idziemy do domu, chodźcie. I potem tu wrócimy od góry. Chodźcie.
Laga mam!
Szybko, wyjdźcie, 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 wyjdźcie. Ty chuj, panie doktorze! Chodźcie teraz Nubka, powiemy mu, że idziemy na chatę, a potem sprawdzimy, co robi w swoim domu sam.
Idziemy, idziemy! Dobra, dobra.
Wow.
Nubo! Nubo!
Cii, cii.
Cześć,
<laughs>
Jestem NPC-tem, nie lubię gier.
Nubo! A, ty chuj, idź do domu. Nubo, słyszysz nas? Halo?
Halo?
Ej, dobra, on nawet nie wie, że my pójdziemy do domu. Ej, co jest gry? Co aż tak pochłonęło?
No, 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 no.
Panie doktorze, zrób z nim coś.
Dobra, Nubek, proszę przyjmij jedzenie, najedz się.
Ma imię jedzenie. Nubek, żyjesz?
Zjedz coś, nie tylko grasz, zjedz.
Mam pomysł, mam pomysł.
Nubek, kolory! Rzucam ci kolorowe bloki!
Kolory, rzucaj kolory, rzucaj kolory, rzucaj kolory.
Kolorowe bloki! Uciekaj do domu! Nubo, idziemy do domu.
Co jest z nim?
Nubo, idziemy do domu jak coś, wiesz? Idziemy spać. Nubo. Wróć sobie do domku na spokojnie.
Ej, no, jest dziwny, on się zachowuje jak NPC jakiś.
Chodźcie, chłopaki. Niech Nubo se pogra. Niech Nubo se pogra na konsoli. Nie, niech Nubo se pogra na konsoli i my wracamy, nie?
No dobra. Chodź lekarz.
Chodźcie, chodźcie. Cześć, Nubo, trzymaj się tam, Nubo.
Dobra, ja... Dobra, na rano, bo...
Do widzenia, Nubo.
Dobra, oczywiście teraz, panowie, robimy kółeczko wokół własnej osi i czekamy, aż Nubek wejdzie na chatę.
Jezu, on jest dziwny, nie?
No ja nie wiem właśnie, co on robi, ale on jest zombiem, to jest gorzej niż zombie.
Właśnie on się jak zombie zachowuje. No dokładnie.
A pamiętasz to on już był zombie, no ptychu ciebie nie było w tych dziejach.
<laughs>
Był zombie?
O.
Ale Nubek był zombiakiem. A wiesz, kto jeszcze był zombiem?
To.
<laughs>
A jak myślisz?
Ty.
Czekaj, ja nie byłem.
Halo.
To i to był.
No to kto inny?
To i to był.
To i był... Nie, że to i to był zombie?
Ja? A wiesz, kto jeszcze był w gangu Irokeza?
<laughs>
To co to jest gang Irokeza?
A, takie, a też stare dzieje, ptychu, no co ci mam powiedzieć?
<laughs>
To ciężkie...
No dobra, dobra.
Dobra, poczekaj teraz. Sprawdźmy, czy...
Ej, drzwi otwarte!
O nie, ale by tu wszedł, to by było przerąbane.
O nie.
Jezu, ale był fail, nie?
Ale jeszcze go nie ma. Dobra, widzowie, my czekamy, aż Nubo wejdzie do domu, a pewnie to trochę potrwa, bo jak widzicie... <gasps> Ej!
To.
Wszedł akurat. Co on robi?
Ja się nie wychylam.
On jest jakiś... Nie no, to jest coś nie halo z nim.
Ja nie mogę. To jest grane.
I to jest coś nie... On jest
Co on robi? On ciągle trzyma to tak dziwnie w ręce, widzicie to?
I właśnie może jakoś mu to zepsuć.
nie odzywa się nic. Ptychu, co ty tak siedzisz?
No bo ja się boję, ale może mu to zepsuć jakoś.
Ale jak mu to zepsuć?
Tą grę.
Ej, to ty próbowałeś mu to wyrywać, czy nie?
Nie, bo ja się bałem, że on mnie zarazi.
Nie no, nie podchodźmy do niego.
A, no tak, w sumie, ej, właśnie, jak my... Powiedz mi, trzeba... Skonstruuj rękawicę, przez co nic nie przejdzie.
No. Ej, były takie łapki kiedyś w automatach, gdzie się rzucało. Takie slajmowe. No to jest...
O! Dawaj na wędkę go!
No. No, albo na wędkę?
Dawaj na wędkę go.
Kurczę, wędka. Trzeba było jakąś specjalną wędkę zrobić. Jakiś chwytak może, co?
Panowie. Panowie, ja zakładam szalik niewidkę jak w Harrym Potterze.
O, dobra, ja mam wędkę.
Co?
I idę obadać teren z bliska. Idę sprawdzić. Ale <laughs> nie mnie!
Dobra, tylko... <laughs> Dawaj, leć. Ja będę cię asekurował duchowo.
<laughs> Dobra.
Ja będę duchowo, bo ja się cykam.
Zamykam. Ej! Ej! Panowie, jest źle!
Co?
Jest źle!
Co?
To!
Co?
Panowie, jest tragedia, czekaj, bo kliknąłem.
Co jest?
Jest tragedia, panowie.
O.
Co się stało?
Nie ma z nim kontaktu w ogóle, nic. Patrz, ile ma Nintendo na podłodze.
Co? Ej.
Ej! Dawaj, odciągamy go.
On chyba nawet... On jest tak wciągnięty w grę, że on się nie widzi.
Zaczynają się dziać złe rzeczy. I to, patrz, ile gier ma! Ej, on ma trzy różne gry odpalone.
On ma dużo gier.
Trzy różne gry odpalone.
Nie dotykajcie ich!
Patrz, on nie reaguje. Nubek?
Nubek?
Nubo?
Odezwij się, proszę.
Nubeczku?
Dirt! Damy ci dużo dirta, tylko proszę wróć do nas, Nubek.
Ej, zamknijmy drzwi, bo my dowie się o naszej bazie. Dobra, nie, wróćmy.
Nubek.
On nawet nie będzie wiedział.
Ej, on jest w jakimś amoku.
Ej, on jest przerażający.
On jest w jakimś amoku.
<laughs>
Ej, i tak gra w tą grę, no co ty?
Panowie, chodźcie. Musimy tu zostać, chodźcie tutaj. Wróćmy do bazy, będziemy cały czas go obserwować, nieważne co. Musimy mieć go na oku, wystarczy, że pójdziemy spać, będzie tragedia, a tu nas nie znajdzie.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra.
Dobra, racja, no.
Dobra, także widzowie, ja się z wami żegnam. U Tojta będziemy działać oczywiście dalej, także wpadajcie do Tojta. Filmy są co 2 dni, czyli raz u mnie, raz u Tojta. Także pilnujcie się, widzowie, pilnujcie się i nie bądźcie szarymi ludźmi.